Kiedy zastanawiamy się nad kondycją naszej cywilizacji, gdy coraz bardziej zdajemy sobie sprawę, że postęp w nauce nie idzie w parze z rozwojem moralnym ludzkości, zaczynamy się bać o przyszłość świata. Kultura użycia i przyjemności sprowadza śmierć tę fizyczną i tę duchową. Mrok jutra każe gorączkowo rozglądać się za receptą i to na cito. Odkrycie na nowo smaku ewangelicznego życia i światła wiary podpowiada kierunek ocalenia. Jeśli nie stać nas na samokrytykę i nawrócenie, słusznie sprowadzamy na siebie bezsens i ciemność. Zatem pilnie poszukiwani są wszyscy znający smak swej godności i wielkości dziecka Bożego. Wszyscy, którzy promieniują autentycznym światłem szlachetności i bojaźni Bożej. I nie ma co ukrywać, w tym wypadku jednostki nie wystarczą. Jeden czy drugi święty w pojedynkę nie dadzą rady. Doszliśmy do momentu, gdy jakość musi iść w parze z ilością.